Znajdujemy się na Wydziale Mechanicznym Uniwersytetu Zielonogórskiego, gdzie odbywają się targi pracy zorganizowane przez Uniwersyteckie Biuro Karier już po raz 12. Głównym celem tej dorocznej imprezy jest pomóc studentom i absolwentom Uniwersytetu Zielonogórskiego w podjęciu tej ważnej życiowej decyzji, jaką jest rozpoczęcie kariery zawodowej. Z kolei dla wystawiających się tutaj licznie firm to okazja do tego, żeby znaleźć wartościowych pracowników.
Targi organizujemy już po raz 12 i na pierwszych targach mieliśmy 10 firm. Dzisiaj mamy 70, mamy 64 stoiska wystawiennicze i 6 stanowisk eksperckich. Mamy wystawców z branży mechanicznej, z branży farmaceutycznej, medycznej, mamy firmy samochodowe, mamy szeroko reprezentowaną branżę IT, ale z czego się bardzo cieszę, mamy bardzo wiele ofert dla naszych humanistów, dla kierunków społecznych.
My jako Volkswagen Poznań w dniu dzisiejszym na targach na Uniwersytecie Zielonogórskim prezentujemy program praktyk letnich w dużej mierze, oferty stażowe oraz oferty dla specjalistów.
W Zielonej Górze jesteśmy pierwszy raz. Słyszeliśmy, że te targi mają duży potencjał, uniwersytet także, dlatego zdecydowaliśmy się tutaj przyjechać. A poszukujemy osób, które byłyby zainteresowane rozwojem swojej kariery w kierunku informatycznym, czyli osób, które bez względu na kierunek studiów, jakie kończą, chciałyby rozwijać się w stronę programistów.
Jest to czwarty raz, kiedy jesteśmy na targach. Głównie poszukujemy w tej chwili praktykantów do różnych działów, do działu konstrukcji, przygotowania produkcji, do działu produkcji, do działu informatyki również. Takich studentów poszukujemy z możliwością po odbytej praktyce, możliwość odbycia również będzie stażu.
W tym roku jesteśmy w trakcie realizacji budynku badawczo-rozwojowego i bardzo serdecznie zapraszamy osoby kreatywne, które mają pasję do betonu, które mają swoje wizje, jeśli chodzi o nowy produkt. Po prostu chcą coś wyprodukować, zaprojektować, wdrożyć to na rynek i sprzedać.
Jesteśmy jednym z największych producentów wędlin w ogóle w Polsce. W województwie lubuskim też. Wzięliśmy udział tutaj w targach, ponieważ tak jak większość tutaj wystawców szukamy absolwentów, szukamy osoby, które będą chętne do pracy w naszej firmie. Obecnie najbardziej jesteśmy zainteresowani osobami, które kończą Wydział Mechaniczny, Elektryczny, automatyków. Poszukujemy także technologów żywności, a także osoby po filologii germańskiej.
Nasza firma należy do grupy IKEA i poszukujemy pracowników głównie na produkcję, ponieważ produkujemy meble do IKEA.
I szukamy operatorów maszyn, szukamy technologów, automatyków, dlatego też jesteśmy tutaj w tym miejscu dzisiaj.
Głównie przyszedłem tutaj też popatrzeć za praktykami, które muszę odbyć w drugim roku. Teraz muszę po prostu w czasie wakacji odbyć tak jakby chyba miesiąc praktyk. Właśnie chciałem przyjść, rozejrzeć się, zapytać co i jak.
W tym momencie jestem takim, że kończę już studia magisterskie, więc staram się coś znaleźć. Akurat interesują mnie działy logistyczne, bo kończę zarządzanie logistyczne, więc tego poszukuję tak naprawdę.
Jestem studentem informatyki i to właśnie się rozglądam za jakimiś praktykami albo jakimiś umowami o zlecenie, w sensie takimi ofertami pracy.
Kilka ofert znalazłem ciekawych i właśnie będę wysłać CV. Myślę, że część z tego przyniesie pozytywne efekty.
Przede wszystkim szukam jakiejś alternatywy. Szukam sobie nowego miejsca pracy. Powiedzmy, ja już jestem absolwentem od roku, więc nie jest to tak, że szukam swojej pierwszej pracy. Ale rozglądam się, patrzę, w jakich branżach przede wszystkim poszukują obecnie kandydatów.
Tak wysoka frekwencja osób, które odwiedziły tegoroczne targi pracy, może świadczyć o tym, że studenci i absolwenci Uniwersytetu Zielonogórskiego są świadomi tego, że już podczas studiów należy interesować się tym, jak wygląda rynek pracy, po to, żeby skutecznie i optymalnie zaplanować swoją karierę zawodową. Z kolei dla organizatorów targów jest to informacja, że tego typu spotkania pracodawców z potencjalnymi przyszłymi pracownikami są potrzebne i pożądane przez obie strony. Telewizja Uniwersytetu Zielonogórskiego, Anna Urbańska.